Cześć, witajcie. Z tej strony Husiek, witam Was w kolejnym Technicznym Huśku. W dzisiejszym Technicznym Huśku przyjrzymy się bliżej słuchawkom od firmy Tesoro, model Kuven siedem jeden. Są to słuchawki na U S B z kartą dźwiękową, która zapewni nam dźwięk przestrzenny siedem jeden Surround, jak nas zapewnia producent, ale przed rozpakowaniem i zobaczeniem, przyjrzeniem się bliżej tym słuchawkom, sprawdzimy sobie, co producent nam oferuje według swojej specyfikacji na odwrocie. Słuchawki do testu dostarczył mi sklep Hard P C i tam Was też mm, odsyłam. Jeszcze taką fajną ciekawostką na samym początku będę chciał Wam wspomnieć, że jak oglądacie ten materiał, to właśnie od tej chwili <clears throat> na sklepie Hard P C trwa promocja minus pięć procent na produkty Tesoro po wpisaniu hasła promocyjnego Husiek, czyli <clears throat> wpisujecie sobie w koszyku Husiek i abyście sobie kupować coś z Tesoro i macie pięć procent taniej. Dobra, przejdźmy sobie pierw do specyfikacji, którą nam tutaj zapewnił producent, ładnie po polsku, także jest plus, jest plus, postarali się, także chłopaki, plusik dla Was. Dobra, ale się wyłoniłem, nie? Dobra, okej, przejdźmy do specyfikacji. Zestaw słuchawkowy klasy premium dla graczy, czyli premium, coś lepszego, o ile nam tutaj dobrze producent mm, zapewnia. pięćdziesiąt milimetrów membrany, siedem jeden wirtualny dźwięk, krystalicznie czyste, niskie, średnie i wysokie tony. Coś wow. Rzadko spotykane, żeby nagle wszystkie tony w słuchawkach były krystalicznie czyste i tutaj też bym się pewnie kłócił, ale dobra. Zamknięta konstrukcja słuchawek, wygodne e, nauszniki, pleciony kabel jeden przecinek dwa metra z pozłaconym złączem, trzy i pół milimetra, mikrofon, dwumetrowy przedłużacz, kabel konwersji typu Y dwa do jeden. Nie mam zielonego pojęcia, o co w tym chodzi. E, regulacja głośności, wyciszenie mikrofonu, regulowany pałąk wykonany ze skóry. Wow! Stylowy aluminiowy, stylowa aluminiowa płyta na bokach, kolor Devil, czyli czarny i Angel biały. Ja mam wersję Devil, czyli taki diobełek. Ok, to odpakuję, odpakuję sobie tego diobełka. Oczywiście e, słuchaweczki z hologramem takim, czyli jest to oryginalny produkt Tesoro. Ok, przejdźmy do rozpakowania. <clears throat> Powiem Wam kolejny raz, że to jest fejkowy e, unboxing, ponieważ e, ktoś mi kiedyś zarzucił: Husiek, e, kurczę, polecasz słuchawki, których nigdy nie miałeś na uszach. Um, I właśnie stwierdziłem, ok, jeżeli tam nie miałem na uszach, miałem, polecałem coś y, względem tego, co widziałem, y, stwierdziłem, że sobie poużywam ich troszeczkę.
Au. Okej. Coś tu jeszcze jest. Ok, to by było na tyle. Standardowo Tesoro dorzuca nam taką fajną kopertę, jak to zawsze robi, która jest otwierana. I tak, mamy standardzik. Książeczka z innymi pewnie produktami. A nie, z instrukcją obsługi. Dobra, instrukcja obsługi do słuchawek. I jest książeczka pewnie z innymi produktami, jak żeby inaczej. O, dokładnie, myszki, klawiatury i tak dalej, i tak dalej. Kolora, colo, ko, fuck, koloda, Drundal, um, Lebora. Wszystkie klawiatury z Tesoro. Ok, i jeszcze jedna rzecz, tutaj utility, czyli tak zwane sterowniki nam tutaj producent zapewnia i co jest jak dla mnie na plus. Nie musimy chodzić, szperać po necie, jak to czasami w niektórych przypadkach e, producent nam dosyła e, karteczkę, w której trzeba sobie iść i pobrać e, sterowniki z, z netu. A co jeszcze nie mamy internetu, albo nam padł, albo coś i kupujemy, załóżmy mamy awarię i, i, i nie możemy używać tak naprawdę, prawda? No weźmy przykład, y, kupiliśmy słuchawki, bach, y, strzelił światłowód na osiedlu, nie mamy internetu, będą naprawiać jakieś trzy cztery dni i zostajemy bez sterowników, chyba że pójdziemy do kumpla, który mieszka w tym samym bloku i też nie ma internetu. Dobra, yy, słuchawki, słuchawki, słuchawki. Yy, pierw zaczniemy od kabelków. Yy, b, b, b. Malutki adapterek. Eee, spotkałem się z czymś takim w laptopie e, u Mai, że właśnie mikrofon i, i słuchawki były właśnie w jednym, w jednym, w jednym jacku i musieliśmy właśnie użyć taki adapterek na audio i mikrofon. Bardzo dobrze coś takiego Tesoro dodało. E, postarali się. Kolejna rzecz. Przedłużacz. Standardowo dwie wtyczki, dwie dziurki i możemy sobie wsadzać. A? A jakie ciasne? No, <laughs> także e, przedłużacz jak najbardziej na plus i fajnie, kabel w oplocie. Dobrze. Woreczek. Później możecie użyć go na przykład na kokainę albo coś. A nie, możecie, jest dziurawy, więc byście wysypywali zawartość. Więc możecie sobie tam... Oj, nawet jest większa szpara. Więc możecie użyć sobie do miętolenia. Okej, dobra, przechodząc dalej.
Do samych słuchawek. Eee, jeszcze nie. A muszę, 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 muszę zrobić małą operację, więc musicie wytrzymać. Nie będę robił cięć, bo mi się stwierdziłem, że mi się nie chce. A dwa, unboxing bez yy, ściągania folii, yy, odkręcania jakichś tam zabezpieczeń. To jest takie, wiecie, mało, mało, mało takie, mm, kurczę, emocjonujące, nie? A tak to zawsze, jak nie wy, to przynajmniej ja mogę sobie to poczuć. A kurczę, nowy sprzęt, mogę to podłamsić jeszcze i zanim to, zanim się do tego dostanę, zanim się do tego dobiorę, to, to muszę właśnie rozkręcić tam jakieś e, zabezpieczenia, czy tam druciki i tak dalej, i tak dalej, które właśnie nie zawsze chcą schodzić, ale już schodzi, ok. Także to jest, to jest, to jest plus właśnie tego, e, że możemy się właśnie tak pobawić. Dobra. O. Tutaj producent dodaje nam U S B, czyli kartę dźwiękową. Prosta karta. A. No, no jest, po prostu jest. No i oczywiście wejście, taka wtyka duża, gdzie możemy wpiąć mikrofon oraz słuchafony. Ok, no i to sobie wpinacie, macie dzięki temu dźwięk siedem jeden według zaleceń producenta. Ok, yy, aha, no i jeszcze właśnie taka jedna rzecz, która mi tutaj ach, nie chce wyjść. Nie chce wyjść. No come on. Ach. Zatyczka na U S B. Też se możecie powkładać, bo jest w miarę cienka. I się nie kurzy. Dobra, przejdziemy teraz do samych słuchawek. To mi nie będzie potrzebne. Dobra, same słuchawki. Jak widzicie, kształt taki bardziej kopnięty kwadrat z nierównym kwadratem. No, coś w tym stylu. Fajnie, że słuchawki są ogólnie obrotowe. Plus, bo fajnie, że możemy sobie je zawiesić. Czy gdzieś tam, no. Ok, u góry logo Tesoro, którego nie wiem, nie wiem, czy będziecie widzieć, ale jeżeli nie widzicie, to zaufajcie mi na słowo. Nie kłamię tym razem. <laughs> Wykonanie muszli na słuchawki właśnie tej słuchawkowej. Całkiem spoko. Mięciutka skórka, tutaj czy skórka, no raczej to jest skóropodobne. Nie jest to prawdziwa skóra, no bo to wiadomo, szkoda zwierzaków. A niech giną. E, ale ogólnie jest mięciutko. E, u góry oczywiście na pałąku też całkiem gruba gąbka. I też mięciutka, więc jak najbardziej na plus. Oczywiście regulowany pałąk. Szkoda, że Chociaż to jest takie bardziej metalowo-plastikowe. No plastikowe, no szkoda, że plastikowe, ale jest. E, dobra, co jeszcze? Oczywiście e, słuchaweczki siedem jeden, logo Tesoro na dwóch stronach i mikrofon. Mikrofon z funkcją redukcji szumów, to coś możemy zrobić? No P. Ale jest mikrofon wyginany. Oj, to do, dosyć fajny sposób. Jest to nawet taki, tworzy tutaj nam w zasadzie taki efekt jakby plastiku, który jakby nie patrzeć możemy wyginać dobro, dowolnie. Fajnie, fajnie, bardzo fajna sprawa. Yy, ogólnie ja nie jestem przekonany do tego typu mikrofonu, wolę mikrofon sam odczepiany, bądź tak jak w SteelSeries schowany yy, do yy, nausznika, do słuchawki. Ale cóż, może być. <clears throat> Jeśli chodzi o dźwięk, bo tak jak mówię, testowałem, yy, dźwięk ogólnie bardzo fajnie, grają ogólnie ładnie. Yy, wiadomo, najlepsze zastosowanie jak dla mnie gry i filmy, bo wiadomo, no przecież słuchawki gamingowe są przeznaczone głównie do gier. E, gorzej sobie radziły, bym powiedział, z muzyką. Muzyka była testowana na Winampie, były to M P trzy trzysta dwadzieścia kilobitów na sekundę, tak? Kilobitów? Kilobitów chyba. O ile dobrze pamiętam, więc tej dobrej jakości. A jeszcze zrobiłem jeden odsłuch na e, płytce C D. Normalnie na, na C D mamy e, tą jakość całkiem dobrą. I w zasadzie mnie to nie urzekło. Więc tutaj bym powiedział, e, producent troszeczkę co do muzyki, audio, odsłuchu piosenki i tak dalej, e, nie do końca sprostał e, zadaniu, ale dla gracza, który gra w gry, e, myślę, że słuchanie muzyki nie będzie aż takie e, potrzebne. Co mnie, co niemniej jednak e, fajnie by było, żeby, żeby, żeby też te słuchawki w audio się, e, w audiomuzyce się sprawdzały. Jak dla mnie szału nie ma. Jeżeli chodzi o gry typu tam Battlefield grałem, grałem sobie w Dead Island oraz grałem sobie w Medal of Honor Warfighter, tak? Warfighter? Nie, Medal of Honor, tak, Medal of Honor Warfighter. E, jak najbardziej za. Fajnie grały, fajnie, fajnie było słychać dźwięk. E, czuć było, że nas ten dźwięk otacza. Wiadomo, to nie jest dalej to, co na przykład dostajemy w zestawie głośnikowym pięć jeden czy tam siedem jeden. Słuchawki jak dla mnie nigdy nie dorównają do tego poziomu, ale ogólnie było znośnie i ładnie i, i na, na, na piątkę z plusem. Jednym minusem jak dla mnie tych słuchawek, i muszę o tym powiedzieć, ponieważ nie chciałbym też, żeby ktoś na tym przejechał, e, słuchawki są mało wygodne. Dla gracza, który, znaczy nie wiem, no być, ja nie mam jakichś dużych uszów też, e, nie mam też może jakichś takich małych, <clears throat> ale nie chodzi o wygodę, że tutaj ogólnie Ucho nam się mieści w tej, w tej, w tej, w tej słuchawce. Tylko jest pewien problem, nie ma docisku tutaj na dole, że dociska nas to i mamy takie, czujemy, że szczelnie jest zamknięta ta konstrukcja. Niestety czuć takie, mm, ja wiem, tak jakby te słuchawki po prostu odchodziły na bok, na prawo i na lewo, więc na dole nas po prostu nie trzymają. <clears throat> Może jedni uznają to za plus, bo na przykład nie gniotą te słuchawki, inni uznadzą to za minus. Ja to uznaję za kompletny minus. <clears throat> Nie wiem, czy to jest po prostu tak akurat w modelu, który ja dostałem, czy wszystkie modele tak mają. Jeżeli tak wszystkie mają, no to niestety, ale Tesoro słuchawki do poprawy pod względem wygody. <clears throat> I w zasadzie to by było na tyle moich takich zastrzeżeń. Ogólnie grać, grają fajnie w filmach i, i grach, naprawdę się sprawdzają. Poza właśnie tymi minusami, jeżeli chodzi o muzykę <clears throat> i jeżeli chodzi o wygodę. Po prostu, po prostu są nie do końca wygodne, ale myślę, że idzie przeżyć. Przynajmniej to jest taka moja opinia. Nie wiem, nie wiem, czy jeżeli ktoś tam by sobie ich używał, to czy będzie miał dokładnie to samo co ja, czy też, czy też nie. <clears throat> Tego wam nie powiem. Więc jak coś, ryzyk fizyk. A pamiętajcie, jeżeli nie jesteście pewni do tego, czy coś się tam będzie działo, czy nie, to kupując rzecz na, przez internet macie umowę i takie prawo zwrócić sprzęt do dziesięciu dni chyba, nie podając przyczyny, więc w zasadzie warto by było ewentualnie wypróbować i nie, nie, nie czajcie z zakupem jak coś. Dobra, <clears throat> to chyba na tyle wszystko. Jeżeli byście chcieli jakieś info jeszcze odnośnie tych słuchawek, to, to piszcie. Ja tam sobie pewnie jeszcze ich troszeczkę posłucham i zobaczę. Jeśli coś by wynikło z tymi słuchawkami, to na pewno napiszę na swoim fanpage'u, na który Was też zapraszam. Możemy też podyskutować o sprzęcie na moim T S-ie, na T S trzy husiek kropka p l, na, te, na ten T S też Was odsyłam, jak coś. I cóż, to wszystko. Przypominam oczywiście też o trwającym teraz, o trwającej teraz promocji na Hard P C w sprawie <clears throat> produktów Tesoro minus pięć procent z hasłem Husiek. Dobra, to cóż, jeżeli Wam się oczywiście odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz na dole, co sądzicie o słuchawkach. Jeżeli macie jakieś inne słuchawki Tesoro, to też napiszcie, co o nich sądzicie, jak się sprawują. No i do zobaczenia w kolejnym technicznym łóżku za pewien czas. Trzymajcie się, no i pa pa.